Witam wszystkich.
Jak wejdę do gry, to masz play napisane.
Kurwa, człowieku, zjebałeś mi wejściówkę. Witam wszystkich z tej strony Kadet. I czekamy na Korna, który... O, właśnie się pojawił.
Siema!
Yo, yo. No znowu w tym, kurde, śmiesznym kasku na głowie.
<laughs> Jak, jak żeby inaczej.
No. <laughs> Ale mój ma fajną tą koszulkę, no. Tak dawno nie odpalałem Borderlanda, że już zapomniałem, jak, jak zajebiście wyglądam. Ktoś musi. <laughs>
Że zapomniał, jak twój.
No, ej, to wszystko twoja wina. <laughs> Chodzi dzień w dzień, a ty... No, to ja sobie zrobię miesiąc przerwy. Nara. <laughs> Może, że miałem tu wrzucać, kurde.
<laughs> Spoko, spoko, ludzie będą mieli co oglądać.
No, dokładnie.
All right,
Mm.
O, żeż pokierie.
killer, I'm back in Sanctuary.
Jaki szybki...
Be careful. The Bloodshots have camped out all around the dam. You'll want to get a vehicle to soak up some bullets for you.
Szybki coś tu. Dobra, trzeba kupić ammo.
Let me know if anything catches your eye.
Nie, nie trzeba.
No, no.
Remember, we're always open.
Trzeba sprzedać broń. A, nie, też nie trzeba. To się nie przyda.
Almost dead? I can fix that.
To się nie przyda. Kurczę, no, dwadzieścia jeden procent, trzydzieści, aha, trzydzieści. Się nie przyda, się nie przyda, się nie przyda, się nie przyda. To się zostawi się. Się nie przyda się.
Enter, enter. Wyrzutnie rakiet się zostawił.
Co my tu mamy? Pistolet, fire rate, magazyn, shield. A tutaj jest...
Klas. Co to jest? Bandyta. Mam coś dla bandyty. To nie dla ciebie chyba, nie?
Ty, ty bandziorze, ty.
Two words, my friend. No refund.
Czekam się. Jaka to jest klasa? Klas, gun... Coś tam. Gun...
Bandyta? <laughs>
Assassin.
To ja. Ja, to ja! Wow! Check this out.
Czekam, może sprawdzić. Czekaj, gdzie ja to mam?
O, w mordę, ale celownik. To go dodał.
Drop. Tu.
Coś tu wdziepnął, hopie. Team cap... O, critical damage. O, to się przyda się.
Welcome, customer.
Mhm.
W ogóle, ale, ale dobra.
W ogóle, ale dobra. Ale się przyda.
No. <laughs> Kurczę, aż tak...
Ja mam tank. Masz coś na tanka?
Co?
Masz coś na tanka?
Bita śmietanka? <laughs> Nie, nie mam, nie mam. Sorry.
Aha.
Please insert any donated organs into the receptacle below.
Czekaj. Sprawdzę, czy ojciec przy...
Kurczę, strasznie szybka myszka. A czyli strasznie szybko ten. Muszę zmienić czułość. Aha, nie, dobra, to ten.
A,
Dobra, może być. To co, śmigamy? Get vehicle. Co to jest? Co to jest za zadanie, tak by the way? Gdzie to były zadania? Aha, czyli mam tylko wątek główny, dobra. I trzy tokeny do rozdania. Mm, dobra, critical hit damage mamy, jest jeden procent. Mm, co my tu mamy? Shield recovery, recoil, gain, a raczej gun, a, no, gun damage. I ostatni max health. Fire rate, no to max health. Dobra. Kornik się tam pyka fujarkę.
Ach, jeszcze tego nie było.
Size damage. W sumie ta broń jest lepsza. Deal bonus, extra damage. Nie wiem, czemu używam tej. Chociaż ta i ta ma dwa strzały, dobra. Pewnie dlatego, że tam to fajnie wyglądała. Ha, typowo taka z, z Bulletstorma.
I challenge you.
Ops. Dobra. Krążpeniał. Co, on znowu gdzieś poszedł, kurczę?
Z nim filmik nagrać tego Borderlanda.
No, o, słychać go właśnie. Dobra, to idź tam, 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 nie tutaj, tam, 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 do znacznika.
A. Pierwszy będę, pierwszy będę, pierwszy będę.
O shit, nie! Aaaa!
Duel. Now.
Headshot!
W głowę.
<laughs> Headshot. I to w głowę. <laughs> Nie, ta laska była spoko. O, w mordę, przeciwnicy! Uciekaj!
Ups.
Ups! <laughs> Uuu! Nie lubię ich. Chyba ich naprawdę nie lubię. Dobra, wyeksplodowałem go. O, dobra, leży. Dziwne, myślałem, że musimy iść w drugą stronę. Aha, nie, myśmy tam misję zrobili, chyba. Nie, musiałem <laughs> sam obejrzeć to, co nagrałem, kurczę.
<laughs> Nie wiesz, gdzie idziemy, nie?
No, dokładnie.
Nie, tam trzeba iść, tam są znaczniki, to znaczy, że...
No wiem, ale to jest wątek główny, tylko pamiętam, że... Że trzeba wziąć samochód. <clears throat>
Weź różowy, różowy weź.
Czekaj. Jak to się... A, tutaj jest. Ej, wzięli go. Nie ma różowego. Jest, dobra. <laughs> Akurat się nazywa tak jak twoja ulubiona postać.
<laughs> Nie.
Bumble... Bumble... Prawie Bumble, chociaż. Bumblebee. Bumblebee. Jak tu się nitro używało? Na pewno nie tak.
F?
F? No F. Ja go używam w locie, ale jak już jedziemy po normalnej ziemi, to go nie używam. Dobre.
<laughs>
I pięknie zaparkowane auto jak zawsze. Jak to ja? O, fajna bazuka jest u mnie pokazana.
U mnie jest fajny shotgun <laughs> z dwoma magazynkami pokazany.
Zresztą tutaj zawsze są pokazane fajne bronie, tylko ich nie dają w grze, nie? <laughs>
No.
I, i znowu. Jak ty jeździsz w ogóle?
To ma nie tutaj.
Huh. Nobody seems to be around. Just drive up and honk your horn. Maybe this won't be so hard after all.
Auć. Ech, chyba coś zepsułeś. <laughs> Ja to napra... Kurwa, nie naprawię tego. Dobra, jest, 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 jadę!
Yeah, yeah, I'm opening the gate. Hold it, idiots! That don't look like one of our technicals. They're here for our hostage. Get 'em! Mm-hmm. You ain't getting in the dam that way, Peppernet. The Bloodshots ain't letting you in without a truck like theirs. Go see McClin out in the dust. She'll hook you up some skeevy-looking wheels.
Dobra, wysiadamy i lejemy ich z shotguńca.
Ellie's way out of bandit country. Careful out there, amigo.
Aha, oni mają działko na tym. Dobra, już nie mają. Gdzie jest ten jeden? Aha, na dole. O to kur... O to kur... Dobra, aha, dobra, musimy tam lecieć.
Było, było, au, było autko i po aucie.
No niestety. <laughs> Eee, dobra, to... Bierzesz różowe czy ten? Aha, wow. <laughs> To było awysom. <laughs> Awysom.
<laughs> Teleportation.
No niestety. Wszystko ma swoje priorytety.
Wody.
Niestety. Buziak, że? No, luck shot.
I finally made it to the dust, huh? You've been off the Echo for hours.
No, tokena dostałem.
Thought you might have got brain or something. But you ain't so. Yay.
Mhm.
Stuff. What's up?
Dobra, później to rozdam. Może ma escort?
Nie jest to stara, stara mapa z jedynki, czy mi się zdaje? <laughs>
Nie, zdaje ci się raczej. Chyba nie lubią się powtarzać w tej grze.
I should have killed your fat ass when I had the chance!
Sorry, what was that? You gotta speak up.
Mm.
Eee, widzisz te dwa wielkie jej przyjaciele? <laughs>
To chyba twoja dziewczyna, albo moja.
<laughs> That was awesome.
Możliwe, możliwe.
Ja pierdzielę, jakie balony.
Oh, howdy.
Ha.
I didn't see you there.
Człowiek jakby tam włożył głowę, to by było jak słuchawki.
O, mapa świata.
O, <laughs> o,
Pokazana.
Name's Sally.
człowieku, trzydziesty odcinek, a ty, o, mapa świata.
My brother Scooter told me you was coming. Don't get many visitors round here, especially not one so cute.
Uuu!
Trying to rescue your pal Roland from the dam, huh? I bet you could fool those bloodshots if you drove up in one of their custom trucks. I got one right over yonder that I crushed with the driver still inside. My bad. Well, I got a vanilla technical in the shop and most of the parts we need. Just gotta doll it up with some more of the bandit trimming. Spikes, woods, that kind of thing.
Kamil.
Co?
You could probably scavenge that stuff from the bandit patrols around here.
Skaczę się po twarzy, ja? <laughs> O, dobra. Nie, robimy wątek główny, czy bierzemy te zadanie poboczne? Sprawdzimy, co on tu ma. E, nie, nie opłaca się. Się opłaca się, ale...
To tam trzeba lecieć, nie?
No ale chodź do auta, nie? Shit, skończyła mi się amunicja. Nie, ciekawe.
You'll have to blow up some bandit cars and grab the crap from the wreckage.
Kurwa.
And don't pay them any mind if they start calling you names.
Coś ty zrobił? Aha.
Just makes killing them that much more fun.
Coś tu jest. Gdzie ty jedziesz, człowieku? Ogar!
Ah, so you and my sister are getting along pretty well, huh?
O, żeś zasplanował, chłopie, pół godziny jedna górka.
That's cool, that's cool. Of course, you make fun of the way she looks, I'll have to tie you to a vending machine and set you on fire. But it's nice for you got to hang out, so
Jadą, jadą. Na dole, na dole. Musimy rozwalić takich pięć.
Oh, by the way, I got my catch-a-ride station up and running again.
Chyba.
Just haul your fine self to my garage if you're needing a car.
Ale jeździ w kółko, chłopie. Albo, aha, dobra. Nie, te naboje spadają, czy mi się zdaje?
That's one part down.
Czekaj, dobra, czekaj, czekaj, zawróć, zawróć do znacznika. Dobra, już go zbiorę. Ty osłaniaj mi dupę. Aha, opona, ła.
Just finished prepping my truck for those bandit parts. Just fit a few more and we'll be
Good to go.
Dobra, jedzieć. Tam, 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 na prawo, na prawo. Uuu, leci jazda! Śledzą nas! Żart. I daj tu maszynowi auto. Coś się zdaje, że to będzie krótka misja. Aha. No, super.
Co się stało?
Wyrzuciło cię z gry.
Na ciebie.
Nie, mi pisze, że ciebie wyrzuciło. Lost connection.
Keep it up! You're just a few more charm bandits from having a ride that'll fool those bloodshots.
Aha, a mi pisze, że jestem w grze. Że ciebie wyrzuciło.
Dasz radę do... Do... No jak mnie wyrzuciło, jak ja dalej gram? Ej, <laughs> ja dalej gram.
Caravan coming through. Keep away unless you want a lead milkshake.
No dwadzieścia cztery sekundy słyszałem.
No to spokojnie, ja, ja mam czas.
Coś z netem masz?
Nie no...
<laughs>
Dalej mnie słyszysz, no to chyba nie. Chyba.
Coś ze Steamem jest, bo cię widać, że na Steamie cię nie ma.
O, wow, lagi. No, no to, to ten. Czekaj, dobra, to zaraz to naprawimy, ogarniemy i zaraz wracamy.